Witam Was serdecznie, ja mam na imię Magda i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry w gabinecie kosmetyki nowoczesnej Poczucie Piękna. Czy Twoje brwi nie są do końca idealne? Myślisz cały czas o makijażu permanentnym, ale boisz się, jak to będzie? Mamy dla Was idealne rozwiązanie. Zacznij od architektury brwi. Sprawdź, jak się będziesz czuła w nowym kształcie. Dodatkowo może wykonaj laminację brwi. Może ten efekt będzie dla Ciebie w zupełności wystarczający. Zaczesane brwi, wygładzone, przyciemnione, to jest to, o co Ci chodzi najbardziej? Jeśli tak, idealnie. Jeśli to nadal za mało, wtedy już raczej nie będziesz mieć żadnych wątpliwości co do makijażu permanentnego. A jeśli Twoim problemem jest nie cały łuk brwiowy nieidealny, tylko na przykład nie rosną Ci końcóweczki. Ja mam dla Ciebie i takie rozwiązanie. Jestem w stanie pomóc Ci wykonać mini makijaż permanentny, to znaczy zająć się tylko końcówkami brwi. Czy to nie jest idealne rozwiązanie? To co? Jesteś gotowa podjąć wyzwanie już dzisiaj? Serdecznie zapraszamy na konsultację makijażu permanentnego albo na architekturę brwi do Tatiany. Wybór należy do Ciebie. Nie zwlekaj. Daj sobie szansę poczuć się pięknie.